Agencja ma bardzo ważną rolę do spełnienia, ponieważ kontroluje cały obrót ziemią. I jeżeli widzi, że są transakcje, które są powiedzmy podejrzane, ma możliwość skorzystania prawa pierwokupu i odkupu. No ale co z tego, jak tylko w budżecie minister finansów zabezpieczył jej dwadzieścia milionów, ale takie pięćset czy sześćset hektarów jest to transakcja w granicach trzydziestu milionów, należało, mogłaby to stosować, lecz, lecz tego nie stosuje. I tu jest, tego instrumentu nie ma, ponieważ w Świętochłowskim ja nie mam pieniędzy i nie mogę tego skorzystać. Czyli ta ziemia by tak wróciła do zasobów i tak zostałaby sprzedana, rozdysponowana, tylko powiedzmy byłoby rozłożona w czasie. I te, te zabezpieczenia ochronne i te pytania, no niestety panowie musicie na to nam odpowiedzieć i, i to już jest piłeczka po waszej stronie. Jeżeli one nie będą realizowane, te nasze ustalenia, to może być, że za dwa tygodnie albo za trzy tygodnie znowu rolnicy yy, zajadą na ulicę Szczerbcową albo tam, gdzie będzie siedziba agencji, albo pod urząd woje-, wojewódzki. Wykazaliśmy tą dobrą wolę, nie próbowaliśmy włączać żadnych sił politycznych, a z żadnej strony, choć zawsze się narzuca, że jest strajk polityczny. Tak, był strajk polityczny, bo czterdzieści procent rolników stających na Szczerbcowej pokazało legitymację P S L owską. No to możemy mówić o strajku politycznym. A poza tym nic. I dlatego państwo po waszej stronie jest, my ten, te problemy znacie, my wam byśmy przedstawiali, statystyki nie kłamią i problem, że akurat tutaj jest, jeżeli chodzi, mamy przedstawiciela przewodniczącego Rady Wojewódzkiej, chodzi o problem o strategii, chodzi o jakie ma rolnictwo strategii województwa zachodniopomorskiego. Czyli ta ustawa o ukurze, czyli trzysta pięćset hektarów znajduje się w zapisach, chodzi o strategię, czy one są tą, tym elementem, bo można by tworzyć takie gospodarstwa. Ja wypowiadam się tylko, że jeżeli mamy cztery miliony sześćset hektarów ziemi i byśmy po czterdzieści sześć hektarów sprzedali lub wydzierżawili rolnikom, mogłyby powstać stutysięczna armia gospodarstw i to jest, i z tego żeśmy nie po prostu nie, nie, stutysięczna, z tego żeśmy po prostu nie skorzy-, nie skorzystali. Tak jak kiedyś mówił pierwszy prezes Janiszewski, że jest to decyzja historyczna, ale niestety ona nie była realizowana przez żadnych dyrektorów i, i szczególnie chodzi o tą ostatnią kadencję dyrektora Poniewskiego, czyli nałożenie kagańca finansowego zdeterminowało urzędników do sprzedaży za wszelką cenę i, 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 i za pieniądze. Te słupy to nie są wytworem naszym, to, nie wytwor-, to są wytworem funkcjonowania agencji, bo, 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 bo to umożliwiło agencji, że ta cena w ciągu dwóch lat wzrosła pięcio- czy sześcio, czy sześcio, sześciokrotnie. Dzisiaj rolników nie wszy-, my jako rolnicy chcemy kupić ziemię, nie mówimy, że nie, Ale nie wszyscy mogą to kupić, bo rolnicy dzisiaj, na przykład młody rolnik, który kończy studia, ma program y, młodego rolnika, y, nie prowadzi gospodarstwa pięć lat, nie może się ubiegać ani dzierżawa, ani kupno y, gruntów z agencji. Czyli te przepisy, które zostały stworzone, uważam, y, nie są do końca przejrzyste i, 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 i dobre. Dlatego wracając do tej ustawy, która mówi o wyłączeniach trzydziestu procent, zawsze zadajemy sobie pytanie, bo wiadomo, że miało być ileś tych gruntów, ponad trzydzieści tysięcy, tych gruntów dzisiaj jest o połowę mniej, które, które wyłączyli, ale jest pytanie dzisiaj do was Państwa, jeszcze raz powtarzam, czy ta ziemia wróci? I te oświadczenia o, o własnym prowadzeniu gospodarstw, które podpisują wójtowie i burmistrzowie, i, i to są oświadczenia praktycznie bez żadnej odpowiedzialności karnej, bo, bo nie ma na tych oświadczeniach, że jeżeli ja podpisuję coś, to ciąży na mnie odpowiedzialność karna, różne rzeczy się pojawiają, one są potwierdzane przez wójtów, burmistrzów. Jest to najsłabszy element w tej grze, bo praktycznie dzisiaj uprawniony może być każdy, który ma, wydzierżawi sobie hektar albo się zamelduje i, i przystępuje do, i wójt mu tego nie, tego nie potwierdzi. A powinien wszystkie kwity sprawdzić, czy rzeczywiście ta osoba ma, sprzedaje, kupuje, a nie ma, a jest tylko posiadaczem. I to są te problemy, na które należy zwrócić uwagę, które się powinny znaleźć w znowelizowanej ustawie. I ta ustawa praktycznie powinna za, z, składa się z tych wszystkich elementów, którzyśmy tu podpisali, jak również zabezpieczające obrót ziemią po dwa tysiące szesnastym roku, jest, jak, jak jest w krajach Unii, Unii Europejskiej. Dziękuję.
Dziękuję bardzo za tą część wypowiedzi. Pozwólcie Państwo, że w tej chwili w kolejności, nie wiem, no dowolnej, ale
Ja bym jeszcze, panie przewodniczący, ja bym prosił jeszcze, przedstawił pan burmistrz Pyrzyc, bo tam jest ogromny problem, tam praktycznie sześćdziesiąt procent gruntu jest w ręce kapitału, obcego kapitału, żeby ten przedstawił problem, bo problem dotyczy praktycznie wszystkich gmin, wszystkich powiatów, ale on jest, no tu chcemy, żeby powiedział, jak to u niego wygląda.
dobrze. To bym, okej. To ustalamy następującą kolejność, ponieważ ten kwadrans już trochę nam minął w tej pierwszej części, to prosiłbym o zwięzłą w tej chwili dwu-, trzyminutową wypowiedź pana burmistrza. Następnie oddam głos panu wojewodzie. Rozumiem, że pan dyrektor Malicki również usłyszał wiele pytań, do których będzie chciał się odnieść. Dodam też, że na sali również pojawili się dodatkowi parlamentarzyści, których wcześniej nie wymieniałem. Pan poseł Strzałkowski, pan poseł wiceprzewodniczący zespołu, pan poseł Jach, pan poseł Wojciechowski, nie będący członkiem zespołu, ale witamy go jako no, człowieka zajmującego się rolnictwem przecież od lat i pan eurodeputowany Gróbarczyk, którego również witamy. Dziękuję bardzo i proszę o zabranie głosu pana burmistrza.
Marek Olech, burmistrz Pyrzyc.
Przepraszam.
Reprezentuję chyba najbardziej rolniczą gminę na terenie województwa zachodniopomorskiego, ponieważ to u nas znajdują się najlepsze ziemie. W naszej gminie znajdują się rolnicy, którzy utożsamiają się z tą ziemią i którzy chcą, aby prowadzić na tej ziemi swoje rodzinne gospodarstwa rolne. Ten problem wyniknął już dosyć dawno, kiedy pierwszy raz przystępowano do przetargów i kiedy zaczęły pojawiać się tak zwane słupy. Są to osoby, które nie dysponują czy nie mają udokumentowanej gotówki na zakup ziemi, a jednak przystępują do obrotu tą ziemią i kupują, wykupują naszym prywatnym rolnikom ziemię, ponieważ no, można tutaj śmiało stwierdzić, są podstawieni przez, zachod- przez firmy, spółki z udziałem kapitału zagranicznego, które w ten sposób chcą przed rokiem dwa tysiące szesnastym wykupić ziemię, może i po cenie tańszej, ponieważ stwarza im to w tej chwili taką, taką możliwość polskie prawo. Ja chciałbym zwrócić uwagę na dwa aspekty, mianowicie to, co już zostało tutaj powiedziane. My jako wójtowie, burmistrzowie nie mamy praktycznie wpływu na wydanie zaświadczeń o tym, że dana osoba może przystąpić do takiego przetargu, ponieważ wystarczy, żeby była mieszkańcem naszej gminy, żeby miała gospodarstwo rolne o areale minimum jednego hektara i żeby miała to wykształcenie rolnicze. I my tylko możemy jako burmistrzowie potwierdzić taką, takie złożone zaświadczenie. I chciałbym tutaj zwrócić uwagę państwa parlamentarzystów, żeby zastanowić się właśnie nad tym, w jaki sposób spowodować, żeby te zaświadczenia niosły za sobą pewną odpowiedzialność. Jeżeli ktoś złoży nieprawdziwe dane, czy złoży nieprawdziwe oświadczenie, to powinien liczyć się z tym, że będzie mógł być pociągnięty do odpowiedzialności karnej. I teraz, drodzy Państwo, druga bardzo mocna sprawa, na którą chciałbym zwrócić uwagę, mianowicie po tym, co zaczęło się dziać na terenie naszego województwa, myślę, że mogę o tym powiedzieć, pojawili się panowie z C B A w mojej gminie i kiedy przygotowywałem materiały, to po prostu powiem Państwu, że włos na głowie mi się zaczął jeżyć, ponieważ wiele aktów notarialnych, które są w naszym posiadaniu, były, były to akty, w których obrót ziemią odbywał się w ciągu trzech miesięcy.
Przedstawicielka spółki kupowała ziemię, a po trzech miesiącach już ją odsprzedawała. Wydaje mi się, jestem zdecydowanie pewien, że jest to pewien proceder niedozwolony naszym prawem, ponieważ zdecydowanie chyba wszyscy widzimy, że zachodzi tutaj handel ziemią, a nie o to nam przecież chodzi. Nam chodzi o to, żebyśmy wzmacniali nasze gospodarstwa rodzinne i chciałbym też zwrócić uwagę, że w naszym rejonie, rejonie wybitnie rolniczym, nie ma dużych zakładów pracy, a tymi zakładami pracy są właśnie te gospodarstwa rodzinne. I dlatego proszę Państwa o to, żebyście swoim działaniem pozwolili naszym rolnikom spowodować, aby ta ziemia była naszym zakładem na terenie nasze, naszej gminy chociażby i również na terenie całego województwa i na terenie całego kraju. A w momencie, kiedy takie procedery istnieją, to powoduje to, że tracimy te miejsca pracy, tracimy te nasze zakłady pracy, których jest coraz mniej i to powoduje bardzo duże niezadowolenie naszych rolników. Ja może dziękuję. Chciałbym na, na te dwa aspekty zwrócić głównie uwagę.
Dziękuję bardzo. Mhm.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Panie wojewodo, bardzo proszę o zabranie głosu. Rozumiem, będzie też jakaś prezentacja, tak?
Tak, tak.
Dziękuję.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, otóż ja cały czas byłem wewnątrz tych wydarzeń, tych protestów rolniczych, ale również i spotkań z panem ministrem Sawickim, i z panem ministrem Kalembą, i z panią sekretarz, podsekretarz stanu, paną Szalczyk Zofią. I chcę powiedzieć tak, ten temat obrotu ziemią od początku był wiodący. I te nieprawidłowości, czy może nieprawidłowości, ale luki w naszym prawie, które powodowały taki proceder, a nie inny, one spowodowały to, że faktycznie ta ziemia nie trafiała w ręce naszych rolników. To pokazuje jasna statystyka i tu trudno z tym dyskutować. Chcę powiedzieć, to te sygnały, które płynęły właśnie z Zachodniopomorskiego, spowodowały to, że po trzech latach prac została znowelizowana ustawa o kształtowaniu ustroju rolnym i to, że te poświadczenia oświadczeń składanych przez chętnych do przetargów mieli poświadczać burmistrzowie i wójtowie w, w takim postępowaniu administracyjnym sprawdzającym. To wskazywaliśmy na szkoleniach, które odbyły się w lipcu ubiegłego roku w naszym urzędzie, ale również tam była zmiana, że ma rolnik osobiście bądź kierować, uprawiać bądź kierować gospodarstwem i to wymagany okres trzech lat. Wcześniej, przypomnę, wystarczyło z dnia na dzień się zameldować w gminie, wydzierżawić hektar ziemi i można było na drugi dzień stawać do przetargu. To udało się po wielu latach, po trzech latach. Jeszcze raz powtarzam, pan minister Sawicki wtedy to podkreślał na spotkaniu.
Jedną rzecz, a okazało się życie bogatsze niż, niż nasze stanowione prawo i dalej, i dalej ono było omijane. I chcę jedno powiedzieć, że te protesty spowodowały jedną rzecz, że pan minister rolnictwa, przyjeżdżając tutaj, wykazał wielką wolę zmiany tego prawa, zmiany prawa, ale w ramach istniejących uwarunkowań prawnych, czyli ustaw, które obowiązują. I dzięki no, pracy tutaj wspólnej, mi się wydaje, udało się wypracować te trzy rozporządzenia prezesa Agencji Nieruchomości Rolnych, które w sposób, miejmy nadzieję, taki dostateczny uszczelnią ten obrót ziemią, chociaż jak to będzie w życiu, to trudno powiedzieć. Tutaj wielka jest rola i uprawnienie dostały izby rolnicze jako samorząd rolniczy, który będzie opiniował wszystkie przetargi, będzie uczestniczył w komisjach przetargowych, ale również no, kolejne przetargi, które zostały uruchomione z nową procedurą, to jest około dwustu, będą pewnie na dniach, to pan dyrektor pewnie więcej na ten temat może powiedzieć, będą uruchamiane i one okażą się, czy to, co zostało zrobione, jest, przynosi efekty. Natomiast pozostaje oczywiście kwestią ważną, co dalej, bo jeżeli mówimy, że w naszym województwie jest około trzystu pięćdziesięciu tysięcy hektarów w zasobie Skarbu Państwa, to czy to spowoduje, te uszczelnienie jest wystarczające na tyle, żeby ta ziemia trafiła właśnie w przetargach ograniczonych, czy ograniczonych nawet ofertowych. Ja nie chcę mówić o szczegółach, które zostały wprowadzone, czy ona trafi do naszych rolników i w dalszej kolejności co z tą ziemią dzierżawioną przez podmioty zagraniczne. Chociaż no, dzisiaj mówimy gospodarstwo od hektara do trzystu to jest gospodarstwo rolne i, i, i tutaj, ale jako spółka prawna to do pięciuset hektarów może nabyć.